No i jesteśmy, moi drodzy widzowie, już po wbiciu sześćdziesiątego czwartego poziomu na mojej wojowniczce kolekcjonerce. Tak, dobrze widzicie, nick zmieniłem specjalnie ten na wojowniczce trzysta, e, żeby tutaj powstała postać z tym nickiem, nie bez powodu. E, no cóż widzowie, jakby to powiedzieć, zawsze był pozytywny feedback z waszej strony na content, jakim była kolekcjonerka, kolekcjoner, latanie legend. E, zaczęło się to już jakiś czas temu, niestety przez wiele różnych sytuacji, e, czy to serwer spadał na Unię, e, czy po prostu no, <laughs> okazywał się niefajnym miejscem. E, no to niestety, e, seria była przerywana. Mam nadzieję, że tutaj na Majorce będzie to trwało i trwało. Oczywiście seria będzie kontynuowana tyle czasu, ile wam będzie się to podobało, ile wy będziecie chcieli, żeby taka seria w ogóle miała miejsce, bo jakby ja to dla siebie tam mogę lotać te legendy i tak dalej, e, tylko pewnie wtedy będę to robił nie w kolejności, nie od najniższej do najwyższej, tylko najpierw bym zbudował ekwipunek taki, jaki bym chciał, a później bym dopiero zaczął zbierać te legendy. A tak, jeśli chodzi pod serię, no to oczywiście zaczynamy od tego, e, najniższego przedziału i będziemy się wspinać i wspinać prawdopodobnie, tak? Zobaczymy, Ojejku. Wybaczcie, <laughs> zobaczymy, ile nam to w ogóle zajmie. Ale, ale, e, żeby to jeszcze fajnie jakoś wyglądało, e, po wbiciu tego levela zakupimy sobie dwa kuferki eventowe. Tutaj będziemy mieli ten pakiet eventowy tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć łusek. Zacznijmy od jednego takiego kuferka i co nam wypadnie? Bum. Błogo, waluta, e, teleporty <laughs> w tej kolejności. Błogo, waluta, teleporty i e, dwie pierdołki, czyli prawdę mówiąc lot wyśmienity. Na pewno ilość kuponów jest spoko, szkoda, że żadnych na teleport, ale i tak. E, I tutaj dwie sztuki waluty, e, to się przyda, to się przyda, tak, na dobrej postaci otworzone. Wszystko tutaj jest <laughs> bardzo dobrze otworzone. E, tak jak miało być, tak jest, tak. Ziup, e, ziup, ziup, ziup. No, akceptuj się i ziup. I ostatni ziup. Ile mamy waluty? dwadzieścia dziewięć, czyli brakuje nam jeszcze jednej sztuki waluty. E, dlatego też zakupmy sobie jeszcze jeden kuferek, taki legendarny, ok, kupujemy. O, pozdrawiam serdecznie. E, tak, i cyk. I co mamy z tego? Dwa <laughs> razy łuska. Tutaj mamy jakiś mieszek składników dla dziada, ale na tej skrzynce zarobiliśmy, jeśli chodzi o łuski, bo dostaliśmy tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Nice. I co to jest? Mieszek składników jakiś. Eee, Okej. Nie wiem, co z tego mógłbym zrobić, ale powiedzmy, że okej. No dobra, no to jak nam oddało tutaj, no to kupmy jeszcze jedno, tak? Chcemy jakąś fajną nagrodę, także dajcie coś fajnego. Dwa wyzwania śmiałków i zwój przywołania drużyny na kolosa. To nie jest <laughs> coś, o czym myślałem, ale okej, dobrze. E, mamy osiemset dziewięćdziesiąt osiem łusek, ja muszę zrobić taką jedną rzecz. Mianowicie teleportujemy się do Karkachan. Tutaj idziemy sobie do Amry bodajże. Tak, będziemy kupowali sobie ten kamyk, niepozorny kamień czerwonego smoka. Będziemy go sobie kupować, tylko najpierw e, tutaj kupimy, chyba że ogólnie no powiem wam widzowie tak, że tutaj oddałyby fest jakieś takie właśnie, wiecie, tarcza na sześćdziesiąty na Palawoja, znaczy no tutaj tylko na Woja, tak, na sześćdziesiąty, no ona by oddała i to nie powiem, że nie. Ale od chwili, gdy są, tak samo tu są ozbrojki na sześćdziesiąty drugi, ale od chwili, gdy zaktualizowano e, fajnie E, zaktualizowano przedziały, jeśli chodzi o, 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 o na przykład kobol, nie koboldy, tylko gnola, no to tam mamy naprawdę fajne, fajne itemki i nie trzeba nic kupować. Ok, trzydzieści waluty eventowej, cyk, ustawiamy oczywiście kamyk. E, jeśli się domyślacie, to, to dobrze, jeśli nie, no to już wam mówię. Kamyk oczywiście będzie na orlice ustawiony. E, oczywista oczywistość, przynajmniej <laughs> dla mnie. E, jeśli dla was nie było to oczywiste, no to już, już wiecie. Jak to powiedział sławny Dana White, if you don't know, now you know. E, Okej. No i cóż, to chyba tyle. W ogóle po, po, po co to jest? Czy ja mogę dowiedzieć się, po co, po co to jest? To może ty mi coś tutaj do, powiesz? E, o co, o co chodziło? O co chodzi z tymi piołunem, wężymordem i tak dalej? Co, co to jest? O, o co chodzi? Nie, jakby nie mam bladego pojęcia, do czego to jest, to dziadostwo. E, ale jest to jakieś totalne gówno. A i tu są zbrojki jakieś. Mhm. No śmie-, śmiesznie, śmiesznie. Chyba że tutaj jeszcze Mawida jest. Może ona mi powie. Okej. Okej. Czyli... O! Okej. Okej. Dobra, dobra, dobra. Potrzebujemy domową gorzałkę i maliny. Okej. A skąd ja mogę wziąć domową gorzałkę? No pewnie z domu X D. Dobra, znajdźmy to sobie. Przedmiot margonem, wymagany, gdzie? Yy, oberżysta. Aha, karczma pod złotym kłosem. No dobra. Dobra widzowie, ja pójdę sobie zrobić tego miksa trzysta osiemdziesiąt kaleka, to zawsze trzysta osiemdziesiąt kaleka, tak? E, no i to jest taki, można powiedzieć, odcinek wprowadzający do tej jakby nowej odsłony kolekcjonerki. E, tylko że zaczniemy to sobie po prostu jako od nowa, tak? Można powiedzieć, że taka kolekcjonerka z Majorki. Zwał jak zwał. Mam nadzieję, że będzie pozytywnie, że coś tam uda się nalotać. O proszę, tak jak tutaj na przykład to Herko, e, że coś tam się uda nalotać i że, że cieszycie się, że wróciłem do tego kontentu. Mam nadzieję, że to coś da. <laughs> A na teraz żegnam się z wami. Zapraszam na kanał, zostawcie subka, komentarz, łapeczkę i do zobaczenia już wkrótce. Siemanko!